Zanim przejdziemy do odcinka i oficjalnie Was w nim powitam, to chciałbym Wam tylko powiedzieć, że podczas renderowania i obrabiania tego materiału okazało się, że odcinek będzie miał około dwudziestu ośmiu minut. Ale patrząc na statystyki, jakie YouTube mi tutaj podpowiada, że Wy na moim kanale preferujecie przedział czasowy od dziewięciu do dwunastu minut. Więc aby Was nie przemęczać, postanowiłem podzielić ten materiał na dwa. Więc dzisiaj zapoznamy się z częścią taką merytoryczną, gdzie będę dużo opowiadał. Natomiast za tydzień zapoznamy się z częścią praktyczną, gdzie pokażę Wam właśnie to, co mówię w tym odcinku. Więc już nie przedłużam, zapraszam Was do oglądania. Witajcie motoświruski w kolejnym odcinku Samochodowej Kosmetyczki. Ktoś z Was zapyta, dlaczego tak cieszę Michę, a to dlatego, że czuję, że już nadchodzi wiosna. Ale nie czuję to z tego powodu, że tam za drzwiami temperatura zaczyna wahać się między sześć a minus dwa, bo to na razie nic nie ma takiego wspólnego z wiosną, ale zadajecie coraz więcej pytań, czy to w komentarzach na YouTubie, czy to w prywatnych wiadomościach na Instagramie, czy to w prywatnych wiadomościach na Facebooku, za wszystkie, które dziękuję oczywiście, bo to znak, że interesujecie się, podoba Wam się to, co robię, ale zadajecie tyle pytań na temat, jaki pad polecasz, jaki wybrać, jaką pastę polecasz, jaką wybrać, czy polerką nie narobię sobie szkód, że mam taki lakier, że mam takie rysy, że mam to, że mam tamto i tak dalej, i tak dalej. Tych pytań jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo, więc postanowiłem nagrać ten materiał, który będzie teoretyczny i praktyczny, bo najpierw troszeczkę teorii, żeby wytłumaczyć Wam, co, jak działa, w jakim połączeniu, a potem pokażę Wam w praktyce, jak różne połączenia, jakie dają rezultaty. Więc jeżeli już jest teraz jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Ci, co śledzą mój kanał, wiedzą, że w zeszłym tygodniu był odcinek na temat tego, jak przygotować samochód do polerowania. Teraz bogatsi o tą wiedzę, wiecie, co trzeba zrobić, żeby dobrze przygotować ten lakier. I jak teraz przejść do tej korekty, którą byście chcieli wykonać. I o tym też już było na kanale. Ale zadajecie tyle pytań, że postanowiłem dograć dodatkowy odcinek, taki, żeby skupiał może wszystko w jednym, żeby też pokazać Wam i teorię, i praktykę, jak to wygląda, porównać, bo ten lakier na przykład na tym Peugeocie jest strasznie, strasznie zajechany, więc może uda mi się pokazać, jak to wygląda.
A więc mamy gąbki i mamy futra. Mamy futra z mikrofibry, mamy futra z wełną. Gąbki, no to wiadomo, są tam otwartokomórkowe, zamknięte, ale o tym nie będę rozmawiał, bo to jest temat rzeka i według mnie nie jest to potrzebne. Jeżeli jesteś zielony i czy jesteś zielona i chcesz po prostu sobie raz kiedyś odświeżyć samochód, albo chcesz odświeżyć swojemu chłopakowi, swojej dziewczynie, rodzicom, teściom, kochance, kochankowi, sąsiadce, sąsiadowi, komukolwiek i nie wiesz, za co się zabrać, a nie chcesz zniszczyć lakieru, to ja z osobistego doświadczenia i zawsze to takim początkującym osobom polecam, że wybierzcie sobie gąbkę, która jest średnio twarda, medium, czy też, nie wiem jak to nazwać, polish też tak, do polishu są naz-, nazwane, albo niektórzy też nazywają to gąbkami one-stepowymi, czyli perfidnie jest napisane gąbka one step, albo polish, albo medium, cokolwiek. Charakteryzuje je pomarańczowy kolor i to, że są średnio twarde. Taką gąbką jesteście w stanie przy pomocy pasty do jednoetapowej korekty, bądź nawet pasty, która tutaj jest oznaczona dwa i pół tysiąca, bądź nawet takim Meguiarsem Ultimate Compound, po prostu przepolerować lakier i usunąć nawet, bym powiedział, tak z siedemdziesiąt procent rys, jeżeli się dobrze postaracie, no i na przykład macie miękki lakier. No bo też to trzeba ważne zaznaczyć, że jeżeli podchodzicie do korekty lakieru, nawet jeżeli to będzie wieloetapowa, to nie zawsze uda Wam się sto procent rys zlikwidować, bo może granica bezbarwnego lakieru jest tak cienka, że już grubiej zejść nie możecie, albo rysa jest tak mocna i tak głęboka, że ją tylko lekko spłycicie, ale jej nie zlikwidujecie, więc nie martwcie się. I tak Wasz samochód będzie się prezentował lepiej. Nie będzie już matowy, tylko będzie błyszczący i o tym pamiętajcie. Więc nigdy nie należy się poddawać, jeżeli chodzi o polerowanie i oczekujcie oczywiście jak najlepszych wyników, ale bądźcie też zadowoleni z takich wyników, jakie osiągniecie, bo to i tak zawsze samochód będzie lepiej wyglądał. Więc tak jak już Wam powiedziałem, dla tych, co są zieloni, początkujący, wybierzcie sobie gąbkę, która jest do jednoetapowej korekty i ona się nazywa One Step, Polish, Medium, Cutting, cokolwiek. Charakteryzuje pomarańczowy kolor, więc tą gąbką spokojnie możecie pracować i nie narobicie sobie szkód, obojętnie jaką z tych past, które Wam powiedziałem, sobie użyjecie. Ale dla tych, którzy są na przykład przetestować jakąś wieloetapową korektę, no to możecie sobie wybrać twardą gąbkę, tak, ta jest bardzo twarda, jak widzicie, ją się ciężko zgniata, ją teraz troszeczkę ugniotę, ale ona zaraz wróci do swojej formy. I potem wybieracie sobie średnią gąbkę, oczywiście z pomocą innej pasty. Na sam koniec finiszująca gąbka bądź ultra finiszująca.
Ta jest bardzo miękka, ta jest ciut twardsza od tej niebieskiej, ale to też było w odcinku o gąbkach, nie będę się powtarzał. Jeżeli ktoś, nie wiem, nie lubi twardych gąbek, bo niektóre osoby twierdzą, że zostawiają hologramy i śmiem twierdzić, że na niektórych lakierach rzeczywiście zostają hologramy, ale to też wyciągniecie drugą gąbką i słabszą pastą, że te hologramy Wam się zlikwidują. Jeżeli ktoś podchodzi do jednoetapowej korekty, nie powinno to mieć miejsca, jeżeli użyjecie oczywiście średniej gąbki. Więc niektórzy mogą nie chcieć używać twardej gąbki, bo zostawia hologramy i wybierają sobie na przykład futra, które są mocniej tnące, albo chcą też uzyskać przy pierwszym cięciu, nie wiem, wycięcie na poziomie osiemdziesiąt procent, bo się da, oczywiście przy pomocy odpowiednich past, na przykład Meguiar's sto jeden, albo Menzerna czterysta, albo trzysta, albo jakakolwiek pasta, która jest tnąca, czyli cutting albo ultra cutting, bo niektóre są takie mocno, mocno tnące, tylko po nich trzeba jeszcze przeprowadzić kolejną korektę. Więc wtedy sobie wybieracie futra i tu widzicie, są różne rodzaje, bo może być taki z cieniutkimi włosami z mikrofibry, może być taki z troszeczkę dłuższymi, może być taki z wełną na przykład, tak. Ale zwierzątko nie ucierpiało, no ogolili je tylko, więc spokojnie. Więc możecie sobie wybrać futro, możecie sobie wybrać gąbki. Jeżeli jesteście początkujący, zieloni, to pamiętajcie o tej pomarańczowej. I teraz w skrócie jeszcze o pastach. Ja tutaj nie mam niestety żadnej pasty, która jest mocno tnąca, no bo czekam na dostawę pasty, bo mi się pokończyło, tyle tego cięcia było. Więc mam tutaj na przykład Menzermę One Stepową, która jest naprawdę fajną pastą i było też porównanie wraz z Fixerem, który sobie te pasty też testuje i obie dają podobne, podobne efekty i bardzo dobrze współpracują nawet, nawet z gąbkami albo z futrami, które są mocno tnące, dają mi większy poziom wycięcia, ale jeżeli użyjecie to z pomarańczową gąbką, to jak najbardziej da i zda to też egzamin. Pastę dwa i pół tysiąca na przykład tego typu używa się zazwyczaj z średnią gąbką, już mi się mylą z futrami, chciałem powiedzieć, średnią gąbką, ale jeżeli ktoś chce bardzo pokombinować, to może użyć też twardej gąbki, może użyć też futra, więc powiem Wam tak w sekrecie i teraz tylko nikomu nie zdradzajcie, bo to jest takie ściśle tajne, o tym nikt nie mówi, że jeżeli macie gąbkę do cuttingu, to nie musicie używać pasty do cuttingu, bo możecie użyć pasty do jednoetapowej korekty, albo na przykład dwa i pół tysiąca, albo takiego Meguiarsa i poziom wycięcia oczywiście zwiększycie, jeżeli użyjecie takiej twardej gąbki albo futra zamiast takiej oto gąbeczki do średniego wycięcia, bo te gąbki są mocniej tnące i przy współpracy z tymi pastami po prostu więcej Wam wytną. Ale jeżeli zostaną hologramy, no to musicie użyć jakiejś lżejszej pasty albo lżejszej gąbki z tą samą pastą i powinno Wam się udać zlikwidować te hologramy. Widzicie? Takie tutaj są tajemnice, ale nie mówcie lepiej nikomu, bo to tajemnica jest. Nie wolno nikomu tego powiedzieć. Tylko ci, co oglądają, powinni to wiedzieć. Pamiętajcie. Więc nikomu ani słówka. To jest nasza tajemnica, pamiętajcie. Z tą wiedzą i jeżeli znacie już tą tajemnicę, wiecie, że nie powinniście się bać miksować gąbek i past. No bo tak jak Wam powiedziałem, jeżeli użyjecie twardej gąbki albo mocnego futra, nawet z pastą jednoetapową, z takim fikserkiem, albo z takim dwa i pół tysiąca, to uzyskacie lepsze efekty cięcia, niż jeżeli użyjecie tą samą pastę, ale na przykład z lżejszą gąbką, czyli ze średnią albo z finiszującą. Więc tu możecie mieć wycięcie na poziomie, nie wiem, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, a przy użyciu finiszującej gąbki zlikwidujecie na przykład trzydzieści procent, no bo więcej rys nie pozwoli Wam ta gąbka wypracować. Bo to jakby musi tworzyć jedną spójność. Czyli nie tylko, że twarda gąbka to musi być twarda pasta, tylko możecie te kombinacje mieszać. I ja zaraz postaram się właśnie użyć, nie wiem, co byście chcieli. No nie odpowiecie mi, no bo już jakby nagrywam ten odcinek. <laughs> Ale domniemam, że nie wiem, ktoś by chciał powiedzieć, no dobra, kupię sobie pastę jednoetapową albo takiego Meguiarsa. O, chociaż ona może nie jest aż taka mocna, ale przypuśćmy, że więcej osób zna firmę Menzerna, bo tak tutaj się dobrze reklamuje, jest dosyć znana. Więc wybiorę sobie tą pastę, wezmę sobie na przykład to futro, wezmę twardą gąbkę, tylko cieńszą, do, z taką z dziureczką, zaraz sobie ją wymienię na, na części praktycznej i wezmę też gąbkę taką oto średnią i na tych trzech, trzech rodzajach, czyli mocnym futrze, mocno tnącym futrze, mocno tnącej gąbce i średnio tnącej gąbce, za pomocą tej tylko jednej pasty, nie żadnej więcej, tamte zostawiamy. Na przykładzie tej maski pokażę Wam, jak to będzie wyglądać i jaki poziom wycięcia osiągnę. Będę starał się wypracować tą pastę tak samo, tyle samo ruchów, tyle samo obrotów, nie zwiększając, nie zmniejszając, tak żeby ten test był jak najbardziej autentyczny. Więc przechodzimy teraz do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli do części praktycznej. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was moim gadaniem, bo chciałem Wam właśnie pokazać, bo wiele osób o to pyta i non-stop zadajecie mi takie pytania, że co, do czego, jak zacząć po kolei.
Ja właśnie zaczynałem w ten sposób, jak Wam opisywałem, czyli najpierw sobie coś kupowałem lekkiego, testowałem to, potem coś mocniejszego, znowu to testowałem, jeszcze mocniejszego, znowu to testowałem i tak w kółko, i tak w kółko, i tak w kółko. Jeżeli ja sam się tak nauczyłem i sam to zacząłem praktykować, to myślę, że Wy też jesteście w stanie to zrobić. W przyszłym tygodniu, w przyszłym odcinku zobaczycie tą część praktyczną, czyli pokażę Wam, tak jak na końcu Wam powiedziałem, że użyję trzech gąbek, jednego futra z mikrofibry, jednej pasty, czyli menzerny do One Stepu i zobaczymy, jaki efekt uda nam się osiągnąć poszczególnymi właśnie takimi gąbkami, padami, futrami. Więc jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie o subskrypcji, łapeczce w górę bądź łapeczce w dół. Ja Was do niczego nie zmuszam. Pamiętajcie wejść na sklep na Allegro, tam macie kilka sprawdzonych przeze mnie produktów. Możecie sobie zakupić w fajnych cenach. Myślę, że się nie zawiedziecie na tych produktach, bo sam osobiście je przetestowałem, więc jestem ich pewien. Wbijajcie też na Instagrama, gdzie możecie znaleźć prawie wszystko wcześniej. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!